Piękny jest ten świat, wszystko czarno-białe, to jest proste, widzę, wiem. Już tu siedzę jakiś czas, lubię dużo wiedzieć i nie wzrusza mnie już nic.
Jest super, bo są fajne zespoły i naprawdę super się bawimy.
Nie tęsknisz za Rojkiem?
Nie.
A ty?
Ja tęsknię bardzo. E, juwenalia są świetne, świetna atmosfera, świetne koncerty i wokalista Mysłowic sobie bardzo dobrze poradził wbrew pozorom. Słuchaj, jest zarąbiście.
Przyjechaliśmy z Warszawy specjalnie na ten koncert.
Aczkolwiek przyjechaliśmy z Warszawy i myśleliśmy, że będzie Rojek.
Ogólnie bardzo mi się podobają juwenalia, moje pierwsze w życiu, ale jak takie, to bym powtórzył je z kilka, kilkakrotnie.
Ja znów czekam bardzo na Irę. Co prawda Zakopałe dał czadu, nie powiem, pójdę boso, było mega.
Jest bardzo fajnie, lubię Komę, Irę, Myslovitz i jest zajebiście, pozdrawiam cały A G!
Myślę, że dzisiejszy koncert jest o wiele lepszy niż w tamtym roku.
Dlaczego?
Ponieważ jest lepsza pogoda, bo w tamtym roku było zimniej i jest więcej ludzi.
Bardzo dobry koncert Myslovitz, kocham Myslovitz.